Śmiechu warte. Siedzisz w taksówce? Sprawdź pod siedzeniem. To, co tam znajdziesz, może uratować ci życie. Wyobraź sobie, znajdujesz kartkę. Relacja człowieka uwięzionego w koszmarze. Adrian Kowalczyk opisuje noc horrorów, gdzie śmiech jednego widza mroził krew w żyłach. Śmiech psychopaty. Adrian wraca taksówką. Kierowca tani, zbyt uprzejmy. W lusterku odbija się twarz z kina. Śmiech nabiera nowego, przerażającego znaczenia. To nie szaleniec, to drapieżnik. To, co się działo na tych horrorach, jest niczym w porównaniu do tego, co ja robię ze swoimi ofiarami. Adrian wie, że to koniec. Pisze kartkę, ukrywa ją. Ostrzeżenie dla ciebie. Znalazłeś kartkę? Nie ignoruj jej. To nie żart, to krzyk rozpaczy. Wysiądź, uciekaj, zanim będzie za późno.